W dzisiejszym odcinku będziemy musieli rozpoznać, kto jest prawdziwą osobą, a kto kłamie. Jest ze mną moje młodsze rodzeństwo, siemanko.
Siema!
Hello.
Siema, z tej strony Deyv.
Ej, nie jesteś mną, ej, co ty robisz, koleś? Ty jesteś podrabiańcem, ty nie jesteś prawdziwym Dave'em.
To ty jesteś podrabiańcem.
Ej, to będzie teraz, widzowie, ciężkie do rozstrzygnięcia, kto jest prawdziwy. Dobra, Vera, odwróć się, odwróć się na dziesięć sekund.
Okej, ale ja wiem, ty Dawid stoisz tutaj, a tutaj stoi Pickers.
Nie.
Dobra, no tak, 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 teraz masz rację, ale odwróć się, patrz tam, a wy widzę, subskrybujcie, łapkujcie.
Dobra.
Dobra, brachu, musimy się jakoś wymieszać, tak wiesz, żeby, żeby Vera nie rozpoznała i będziemy, widzowie, liczyć punkty.
Ojej.
Wyliczcie punkty w komentarzu, a my się będziemy cały czas zamieniać. Dobra, ja myślę, że Vera, jesteśmy gotowi.
Okej, dobra.
No to decyduj, kto, kto jest, kto jest kim, a kto...
No to może na przykład... Hmm, no, hmm.
Co?
No co się na mnie patrzysz?
Szymon, weź wstań na chwilę. To jest Dawid.
Eee, no ja nie wiem.
To jest Dawid.
Co?
To jest...
No dobra, zgadłaś, nie, po czym zgadłaś, no?
Ej!
No po tym, po tym, bo ja powiedziałam Szymon, żeby wstał i tak wstałeś płynnie, wiedziałam, że Szymon by tak nie wstał.
Dobra, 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 okej, widzowie, my będziemy od razu szybko zamieniać skiny, teraz dawaj, ee, czekaj, w co my się możemy zamienić? Dobra, ja zamieniam się ee, z Pickersem, ee, no, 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 Vera, może ten, Pickers będzie szukać ee, mnie i Werki, dobra, Vera, ja się zamieniam w ciebie, ja się zamieniam w ciebie.
A, dobra.
Ja się zamieniam w ciebie, więc uwaga, widzowie, wybieramy tutaj skin na Wery, pyk, okej, widzę, patrzcie, mam skin od razu.
Powiedzmy kiedy?
Dobra, ee, chodź Vera, wymieszamy się, dobra, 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 dobra.
Dobra.
No i okej, no i gramy normalnie, dobra, siema Pickers, co tam wariacie, jak tam u ciebie?
Siema, siema.
Dobrze, Dave'o, dobrze.
Siemanko, siemanko, siemanko. No i co?
Vera, wstań z ławki. Dobra, Deyv siema.
No co? Skąd ty to wie...
Co jest?
Ej, skąd to wiedziałeś? Skąd?
To jest przypuszczenie mistrza.
Nie, dobra, ej, Pickers jest mocny, dobra, musimy zmienić, zmienić miejscówkę, bo tutaj nie możemy cały czas grać, bo tu już jest wymasterowana. Dobra, idziemy po prostu tutaj. Okej, teraz dwa Pickersy i Vera zgaduje, który to Pickers, dobra?
Okej.
Ja zamieniam się w Pickersa, uwaga, widzę, pyk, pyk, dałem sobie Pickersa, dobra, jestem Pickersem, dobra, okej. I teraz tak, Pickers, chodź się wymieszamy, chodź się wymieszamy, dobra, czekaj. Eee, dobra, Vera, no możesz, dawaj. Kto jest, kto jest Pickersem?
Dobra.
Kto jest...
Dawid, nie ruszaj się jak coś, nie ruszaj się jak coś.
No ale nie musimy się ruszać jakoś, bo wiesz, bo, bo będzie wtedy, że, że, że ten, że, że, że Vera nie będzie miała szans, nie? Więc musimy się jakoś ruszać, nie więcej.
Okej, dobra, to jest Dawid.
Nie trafiłaś!
Nie?
Let's go!
To ja!
Jak to nie?
Jest!
Ale braterska podpucha, braterska podpucha.
Udało się! Let's go, let's go, brachu!
Co? No nie!
Tak jest, udało się, udało się. Ej, ale to było mocne. Ej, dobra, teraz gramy, dobra, zamieńcie się w Werkę, zamieńcie się w Werkę, ja się zamienię w siebie i zobaczymy po prostu na tym, zobaczymy, czy ja rozpoznam.
A, dobra.
Dobra, dawajcie, zamieńcie się w Werkę, dobra. Jesteście, macie?
Nie.
E, chwila. Tak.
Dobra.
Dobra, masz Vera? Masz Vera siebie?
No, mam.
Dobra, okej, odwracam. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, trzeba się zastanowić, okej. Na pierwszy rzut oka dwa skiny, widzowie, wyglądają identycznie, dwie postacie, ale ja wiem, że tak nie jest. Ej, Pickers, weź no na chwilę.
Dobra, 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 okej. A co powiecie na to? Co sądzicie o tym przedmiocie?
No kitfon zwykły.
No fajny, nie?
Dobra. A... Co mam teraz w ręce?
Eee, czekaj, to jest butelka mleka, w sensie wiadro mleka.
No mleko, no.
Tu jest Pickers, to jest Pickers, to jest Pickers.
Nie! To jestem ja.
No to jest na tyłu, tu.
No nie ma szans! Nie, serio? To jesteś ty?
No tak, ej, ja nie wiem, ale to jest łatwe.
Ja nie mogę, dobra. Teraz nie...
Dobra, teraz ja się zamieniam, bo to jest zbyt łatwe, nie?
Dobra, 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 czekajcie. Teraz y, Pickers będzie zgadywał. Teraz Pickers będzie zgadywał, a Vera, ty
No tak, tak.
Dawida.
zamień się we mnie. Ty, Vera, zamień się we mnie. Ty zamień się we mnie, no.
Okej, dobra.
I okej, dobra, to jest mocne. Dobra, chodźcie w inne miejsca, chodźcie pod pomniki może, chodźcie pod pomniki teraz. Będziemy chodzić, widzę, po całych Kidowicach, żeby po prostu smyrać tutaj. Dobra, dawaj. Okej, dobra. Lecimy w zgadywanie, dobra, no dawaj, Pickers. Kto jest e, tym prawdziwym, prawdziwym Dave'em?
Ja, znaczy ja bym szybko strzelił, ale dobra, niech... Kto teraz tam wszedł? Dawid, wyjdź proszę.
No Dave, nie?
Tu jest Dawid, dobra. Eee, na razie tak tylko sobie przypuszczam, dobra.
Okej.
Eee, hmm.
To sobie przypuszczaj, chłopaku. To sobie, sobie przypuszczaj. Poproszę mi po prostu w oczy, chłopaku.
Ej, to jest ciężkie. Ej, ja cały czas słyszę lalkę ze Squid Game, nie?
Ej, to wy, wyłącznie, wyłącznie te lalki.
Ja też.
Dobra, no Pickers.
Ej, dobra, to jest Dave, to jest Dave.
Nie trafiłeś! Let's
Nie
No
go!
trafiłeś!
nie!
To jestem ja.
Let's go! Jest! Ograliśmy go, Vera, dobrze, udało się. Dobra.
Bardzo dobrze.
Chodźcie teraz do gangu chłopaków, pod gang chłopaków, dobra.
Dobra.
Teraz, kto jest następny? Teraz ja muszę zgadywać. Dwie werki muszę, nie, dwa pikersy, dwa pikersy muszą być. To zam zamień się werka w pikersa i ja będę musiał, widzowie, zgadnąć.
Dobra.
Zobaczymy, czy mi się uda. Wydaje mi się, że to będzie proste.
Chodź tu i wyjdziemy w tym momencie.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, w kinie, w kinie.
Dobra, idę. Macie gotowe?
Czekaj.
Dobra.
Mamy.
Dobra, dawajcie w kinie, tylko nie można wyjść za poziom kina. Dobra. Eee, okej, dobra, tu widzę, że sobie ktoś chodzi, dobra, okej, okej, dobra. O, to są jeszcze te stare te, dobra. Kto tu jest w ogóle? A Tosia, dobra. Ehm, tak, okej. Co mam teraz w ręce?
Eee, no, wiadro, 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 nie wiem co to było, wiadro mleka.
Nie wiem, nie widzę zbytnio, co ty tam masz.
Okej. A Vera, możesz mi powiedzieć, czemu masz takie, nie wiem, te, takie coś w ekwipunku?
Co mam w ekwipunku?
Czekaj, no ja tylko...
No na pierwszym slocie widać w ręce, że masz ten.
Wara ma tylko mięso przecież.
Dobra, to jest Pickers. To jest Pickers.
Nie.
Ale Szymon, zrobiłeś!
Nie no, żartuję, to ja.
Jest!
Nie.
Trafiłem! Let's go! Jest! Wiedziałem, nie? To z tym...
Jakie to jest ciężkie, nie?
To z tym mięsem to był taki cringe, to zrobiłeś. Wiedziałem, że potem was od razu złapię, nie? To było sto procent. Dobra, ja się zamieniam z Werą. Eee, czekaj, w kogo musimy... No, no, no Werkę muszę się zamienić. Dobra, to Werkę się zamieniam, widzowie. Iś, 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 to będzie Wera, iś, dobra, jestem Werą. Wera, ty też bądź Werą, dobra.
Tak, jestem.
Pickers, możesz lecieć, myślę, na spokojnie. Powodzenia, brachu. Ogólnie to nie powinno być takie ciężkie, mi się wydaje.
Eee. Dobra, szybki strzał na górze jest Wera.
No nie wytrzymam!
Skąd?
Czemu?
Skąd to wiedziałeś? Nie, powiedz skąd.
No i...
Znamy się już tyle lat z Werą, że to było... Ja już nawet wiem, kiedy ona wchodzi na dach.
Nie, dobra, teraz nie można mieć szybkich strzałów, trzeba uargumentować. Dobra, e, Picker zgadała, to teraz Vera zgaduje, ja się zmieniam w Pixona. Dobra, pyk, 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 dobra, jest Pixon,
No dobra.
Nie no, teraz nie, bo w ciebie się zmieniamy.
okej.
Teraz ja byłem, potem Vera i teraz, teraz teoretycznie ty.
Eee, dobra, to możemy we mnie, dobra, to Vera dawaj we mnie. Dawaj we mnie, no, Picker sobie daje, widzowie, ma rację. Dobra, ja jestem sobą, okej.
Ja mam się zamieniać?
Tak, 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 ty, ty się masz Vera zamienić we mnie, a Pickers jesteś sobą.
Nie, wy.
Pickers, co ty robisz?
Dobrze, a, przecież ja teraz szukałem.
Tak, ty szukasz, Pixon, co ty? Co on w ogóle robi, widzowie? Ja nie wiem, nie? Dobra, okej. Eee, chodźmy, Vera, czekaj, czekaj, jeszcze nie szukaj Pickers. Eee, chodźcie tutaj na rynek, na rynku będziemy, dobra. Okej. Dobra, no to ustawmy się, wymieszajmy się, dobra, okej, dobra, dawaj Pickers. Ja sobie tu poskaczę przy tej fontannie, ten.
A, dobra.
No.
Niech Deyv się zatrzyma.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Okej. Dobra, niech Vera podskoczy.
<laughs>
<laughs> Spójrz mi, Dawid, prosto w oczy. Dobra, Deyv, czekaj, zatrzym mnie!
Nie patrz mi się w oczy.
Niech ta żaba po prostu się zatrzyma. Spójrz mi prosto w oczy.
Daj, ja się odsunę, nie?
Podskocz.
Ja się odsunę. <laughs> Nie wytrzymam! Jak zrobiony! No.
Dobra, nie, to jest, to jest Dawid.
No nie, no skąd?
Nie, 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 to jestem ja.
Skąd wiedziałeś? Nie no, trafił! Ej, skąd?
Po pierwsze, nie trafił, tylko ty zawsze wykonujesz ten sam ruch na fontannie, ten, te skoki.
Po czym? No nie, no nie wytrzymam, ale kiedy? Ale no nie robiłem teraz przecież.
Ale wcześniej.
Dobra.
Tylko chciałem się upewnić, chciałem się upewnić, to nie fart.
Jaki fart, nie? Do... Dobra, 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 to było dobre. Okej, zamieniamy się dalej. Teraz ja i Picker. Zamieniamy się w Pickersa, a ty, Vera, jesteś sobą i nas zgadujesz.
Dobra.
Dobra, Pickersa cię wymieszamy, czekaj. Chodź do ratusza, chodź do... O, chodź do ratusza i zrobimy, że każdy będzie na innym piętrze. Dobra, dawaj, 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 no. Dobra.
To będzie dobre, Vera na pewno się szczai.
No, ja będę u góry, ja będę u góry. No.
Już?
Dawaj.
Okej.
Powodzenia.
Każdy z was będzie na innym piętrze, tak?
Tak.
Okej, dobra. Tutaj mamy... Siema. Siema, Szymon.
Ale to już strzałeś, czy co?
No nie, no nie tak, po prostu mówię, no niech mi ktoś odpowie, tak?
Wygraliśmy? A. No nie, no nikt się nie będzie odpowiadać, że...
A, no to siema, siema.
Wygraliśmy, okej, wygraliśmy, tak powiedziałeś.
No siema.
No.
Że wygraliśmy.
Ja się przechadzam, ja się przechadzam.
Tylko ja widzę tylko jednego Pickersa, a drugiego nigdzie nie widzę.
No dobra, to staniemy chyba dwóch siebie teraz, o.
Dobra.
No i co?
Tutaj mamy Dawidka. To jest Dawidek.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj.
<laughs>
Nie.
To jest Dawidek.
Czemu? No czemu?
To jest Dawidek, to jest Dawid.
A.
Czemu niby, bo co?
Bo powiedziałeś, że y, no dobra, to przyjdziemy tutaj i ty tutaj spadłeś i ty to jakby spadłeś, jak to powiedziałeś.
Ja nie mogę! To jest tak głupie. Dobra, okej, okej. Teraz ja zgaduję. Dwie werki mają być, dwie werki. Picker zamienia się w Werę, ja zamieniam się, widzowie, w siebie. Dobra, okej, jestem zamieniony. I zobaczymy, czy mi się uda, widzowie, dobra.
Chodźmy na, chodźmy na nasz ten, na nasz gang kidosów.
Dobra, no dawajcie na ganki dostów. No dobra, możemy pójść na ganki dostów. Dobra, dawajcie. Tam będzie nawet ciekawie. Dobra, pójdźmy tam. Albo nie, albo... Dobra, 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 chodźmy tam. Dobra, okej, okej. Chodźmy, no widzę dwie werki, dobra.
ja sobie tylko po tym, jak idziecie, będę tutaj decydować, kto jest kim, dobra.
No dobra, no. To Wera teraz płynie.
Okej. Dobra, okej, okej.
I okej.
Okej.
Ale ty, Szymon, jeszcze walnąłeś o ten, nie?
Okej, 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 dobra, okej. No, jakoś sobie tutaj możecie pochodzić, coś porobić, nie? Coś...
Em, em, em.
Dobra, okej, okej, okej.
Em, em, em.
Ogólnie jestem...
Wera, ściągnij elytrę!
Dobra, idę do mojej, do mojej chatki, idę.
Wera, ściągnij elytrę.
Ja, ja jestem w stu procentach przekonany, że tu jest Vera, to jest Vera!
Nie, nieprawda!
Nie, powiedz prawdę, powiedz prawdę. To jest Vera.
Nie, no dobra, no to ja,
Ej,
Ej, wiesz po czym?
no.
Szymon, to jest?
Ty tak długo zakładasz i ściągasz elytrę, że byłem pewien, że to ty.
Jak to?
Po prostu sto procent to tyle trwa zakładanie elitry w twoim wypadku, że to jest koniec świata. Dobra, e, teraz ja się skrywam z Pickersem, a ty Vera... Nie, nie, nie. Nie, to już było. Vera, ja, ja z Verą się chowam, a ty Pickers rozpoznajesz.
Dobra.
Ja z Verą się chowam, czyli ja skin Wery, dobra, okej.
Dobra.
To idę do nory od Wery.
Dobra, aha, my, chodź Vera, będziemy w tym budynku od Pickersa, tym wieżowcu, o. Tam się schowamy i zobaczymy, kto będzie taki cwany.
Okej.
Dobra, dawajcie tutaj, no, iś, dobra. Dawaj, Pickers, szukaj.
Oj, czekajcie, bo jestem trochę daleko.
Dawaj, dawaj, dawaj. My z Werką jesteśmy gdzieś w tym wieżowcu, no po prostu.
Dobra, ja, ja idę na górę, Dawid, a ty bądź trochę niżej.
Dobra.
Dobra, to ja już wiem. Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden, wchodź Pickers.
Dawaj, no.
Wera.
Co?
Nic. Dawid, to ty? Nie, czekaj, to nie Dawid. Czekaj, Dawid, Dawid, Dawid. Eee, Dawid, rzuć wiadro mleka.
To jest gdzie?
Dobra, niech, niech prawdziwa Wera.
Ej, Szymon, a ty masz jeszcze na dole to takie tutaj w tych skrzynkach?
No zobacz sobie. Zobacz.
Ja, la, la. La, la, la.
O.
Da, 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 da. Da, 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 da.
Dobra, niech ta osoba mnie uderzy, niech ta osoba mnie uderzy, ta, którą bije. Jeszcze raz.
<laughs>
Uderz mnie. Dobra.
<laughs>
Dobra, Wera by mnie nie uderzyła, to jest Dawid.
Kto?
Ty, ten, ten co teraz je mięso.
No nie, no ale skąd wie?
Ale tu!
I, i, jakby ciebie nie uderzyła niby? Czemu nie? Co?
Bo Wera jest taka, wiesz, nie, że taki podchwytliwe, że ona by nie uderzyła. Tak samo wtedy było z tym wiadrem.
No nie, dobra, dobra, dobra.
Nie wytrzymam!
Wracamy, chodźmy do, do tego, chodźmy do gangu dziewczyn tam na dół, załóżcie sobie litry, dolećmy tam i dawajcie tam. I teraz runda, że ja muszę zgadnąć em, dwa pikersy były? Nie, dwie werki, dwie werki zróbmy, dwie werki, dobra, okej, muszę zgadnąć werkę.
Dobra.
A ja wezmę siebie, Jezus, tu się dzieje, dobra, jakie logi. No wezmę, widzę siebie, okej, okej, idźcie do gangu, e, no możecie to jesteś, dobra, ja się odwrócę, wymieszajcie się. Nie wchodźmy nawet do wieżowca, po prostu tutaj na terenie. Na terenie to jest ostatnia runda! Dobra, uwaga, jesteście gotowi, bo są dwie werki?
E, czekaj, bo ja się muszę zmienić, ja się muszę zmienić.
Nie, speakers.
Czekam, czekam, czekam.
Dobra, już.
Czekam!
Już jest.
Czekam! Dobra, idę.
Dobra.
Dobra.
Okej, elytrę sobie ściągnijcie, nie chcę na to patrzeć, ściągnijcie elytrę. Wymieszajcie się. Okej, ściągnięte?
E, tak, już.
Idę! Dobra. No. Kto to zakłada cały czas? Dobra. Wymieszać się, nie patrzę. Dobra.
No dobra tam.
Odwracam się. Dobra. Eee... Vera, a czemu ty masz ten? Co się stało na tym? Na, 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 na zamku.
Na jakim zamku?
To jest Vera. Tu.
Nie!
Aj!
Wiedziałem!
Czemu?
Wiedziałem, że się, że się spytasz dopiero jak on się odwróci, nie? Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzu, komu waszym zdaniem najlepiej dzisiaj szło.